Jak wszyscy wiemy, Wodogrzmoty małe skończyły się w naprawdę spektakularny sposób. Istnieje jednak wiele sekretów, które zostaną prawdopodobnie nierozwiązane, ponieważ Alex Hirsch nie ma w planach dalszej realizacji. Dzisiaj zaprezentuję wam pięć tajemnic wodogrzmotów małych, które nie są rozwiązane. Uwaga, są spoilery. A jeśli chcesz kolejną część, to możesz zostawić łapkę w górę, byłoby naprawdę fajnie. Jakie jest prawdziwe imię Dippera? Pewnie wielu z was to wie, ale Dipper to tylko ksywka. Tak naprawdę nigdy w całym uniwersum ani razu nie było wzmianki o jego imieniu. Niektórzy doszukiwali się nawet w konstelacji na jego czole. Bezskutecznie. Pisarz Jeffrey zażartował na Twitterze, że prawdziwe imię Dippera to Lamanik. O kurde. Wielu niestety wzięło go na poważnie. Kto jest tym dzieckiem? W jednym z ujęć mamy pokazanych młodych braci, czyli Stanka i Forda. Widzimy jednak, że ich matka trzyma na rękach inne dziecko. Możemy wręcz z łatwością stwierdzić, że może być to Dipper lub Mabell, ale nie zgadzałoby się to ze względu na ich wiek. Gdy Stanley miał osiemnaście lat, wyglądał na o wiele, wiele starszego. Wtedy więc tej dwójki nie było na świecie. W takim razie zadajmy sobie pytanie, kto jest tym dzieckiem? Czy wielkie U F O rozbiło się w wodogrzmotach? W jednym z odcinków Ford zaprowadza Dippera, aby zobaczyć starożytny statek kosmiczny. Okazuje się, że jest to na klifie i naprawdę do złudzenia przypomina U F O. A w zasadzie takie wygniecenie. Ponoć stało się to miliony lat temu. Jednak jak wiemy, w wodogrzmotach istnieje tak wiele tak zwanych nieprawidłowości, czasem brak grawitacji, różne anomalie i tego typu rzeczy. Możliwe, że nie jest to pierwszy Weirdmageddon, a rozbicie statku to po prostu jeden z czynników apokalipsy, który powstał, aby zapanował chaos. Skoro Bill wtedy również się do tego przyczynił, to dlaczego nie może być tak teraz? Dokąd prowadzi portal wodogrzmotów? Jak wiemy, Stanford przez długi czas tworzył portal, ale oficjalnie nie wiemy, dokąd on tak naprawdę prowadzi. Fani doszukali się ciekawej sceny, ponieważ gdy Stanek wrzucił przedmioty, a dokładnie kubek i notes przez portal, wyleciały one w kreskówce Rick and Morty. Czy jest więc możliwe, że po tej drugiej stronie znajduje się właśnie świat z tej kreskówki? Byłoby ciekawie. Kim jest tajemnicza wielka stopa pokazana w intrze? Internet huczał wszędzie o sekretach intra wodogrzmotów, gdzie fani doszukiwali się wielkiej stopy oraz jakichś iluminatów. Wielu uważa, że to sus, jednak jego stopy nie zgadzają się co do odcisku, który prawdopodobnie został zrobiony przez potwora. Poza tym skąd w ogóle stwierdzenie, że może być to sus? Jak wiadomo, w świecie wodogrzmotów panuje wiele anomalii, których nigdy nie rozwiążemy. Jest to koniec dzisiejszego odcinka, jeżeli Ci się spodobał, to fajnie, jeżeli zostawiłbyś łapkę w górę oraz zasubskrybował mój kanał, to jest taki guziczek czerwony, jakbyś go kliknął, wtedy będziesz na bieżąco i zobaczysz inne moje filmy. Jeśli chcesz kolejny odcinek jutro, to zostaw łapkę w górę, tymczasem ja się już żegnam i cześć!